Cześć Grzegorz.
Cześć.
Ej, witamy się dzisiaj z Wami z nowej inwestycji, dzisiaj oddanej do oglądania dla agentów, prawda?
Tak, dzisiaj jesteśmy na wielkim otwarciu.
E, Dokładnie. Wielkie otwarcie pięknej inwestycji z pięknym widokiem, co zaraz Wam pokażemy. E, Ale co jest wyjątkowe e, i warte podkreślenia, jest to trochę inna inwestycja niż do tej pory zabieraliśmy widzów, prawda?
Owszem, zupełnie inaczej wygląda sposób użytkowania, bo zakup jest taki sam, kupujemy sobie na własność, jesteśmy właścicielami, natomiast oddajemy to w użytkowanie firmie, która będzie się zajmować przez dziesięć lat, podpisujemy umowę na dziesięć lat, przez dziesięć lat będzie się zajmować najmem. Dzięki temu nie musimy sami wyrabiać licencji turystycznej, dzięki temu nie musimy się o nic martwić. Kupujemy nieruchomość gotową, wyposażoną we wszystko, umeblowaną, z dekoracjami, z ręcznikami, pościelami, pewnie to nagrasz, to zobaczymy. Oddajemy w użytkowanie i tylko liczymy pieniądze.
No cudowne rozwiązanie, bo bardzo wiele osób, które chce e, zainwestować w Hiszpanii, boi się właśnie tego, że nie będzie tej stopy zwrotu. Przede wszystkim nie będzie wynajmujących. Skąd oni ich pozyskają, jak oni o nich zadbają zdalnie, że tak powiem, tak? Bo e, ludzie mieszkają w Polsce, ale chcą to wynajmować i tu się pojawiają te znaki zapytania, kto mi się tym zajmie, kto się tym zaopiekuje. I tutaj mamy e, specjalną firmę, która właśnie wszystkim tym się zajmuje.
No tak, firm, które to robią, jest bardzo dużo. Dużo lokalnych, małych firm, również polskojęzycznych. Natomiast tutaj firma jest bardzo duża, hiszpańska, praktycznie ma całą Hiszpanię, ma bardzo dużą bazę klientów, dobre ceny i oni gwarantują nam naprawdę dobry poziom zarobku i stopę zwrotu.
E, Czyli tutaj praktycznie wszystko leży po ich stronie. Od pozyskania klienta, poprzez wpuszczenie go, wysprzątanie apartamentu, zamknięcie i tak dalej, prawda?
Drobne naprawy, meldowanie, wszystko, zgłaszanie na policję wszystkich meldujących, rozliczanie się ze skarbówką. My tylko wystawiamy raz na okres czasu, jaki się umówimy, fakturę. Musimy do tego mieć księgową, zrobimy to sami. Oni nam na pewno w tym pomogą. I to wszystko.
No dobrze, czyli ja jako kupująca, no niestety nie ja <laughs> chciałabym, bo to fajna jest po prostu e, inwestycja, tak? Bo mam tutaj gwarant tego, że zainwestuję, ulokuję pieniądze w stabilnym rynku, e, a one się po prostu zwrócą. Ale czy ja mam jeszcze jakieś benefity? Czy ja sobie tu mogę przyjechać na wakacje?
Tak, według umowy z operatorem możesz korzystać z tej nieruchomości przez cztery miesiące w roku, no z tym, że w lipcu, sierpniu tylko jeden tydzień, no bo jest to wysoki sezon, mamy stąd kilkaset metrów do plaży, jest to no bardzo dobry, dobre miejsce na wynajem wakacyjne. Natomiast te cztery miesiące możesz oczywiście korzystać jak chcesz, możesz skorzystać ty, mogą skorzystać twoi znajomi, rodzina, yy, aczkolwiek Czym mniej ty korzystasz, tym więcej jest na rynku do wynajmu, więc tym więcej zarabiasz.
Dokładnie, czyli mamy tutaj to mieszkanie do dyspozycji na, e, maksymalnie cztery miesiące w roku, natomiast jeżeli zdecydujemy się z niego korzystać mniej, no to wtedy wiadomo, e, wyciągniemy z tego większy zysk. Postaramy się Wam też tutaj, e, mniej więcej opisać, jak to wygląda liczbami, ponieważ, e, tutaj są takie symulacje przeprowadzane na innych, e, nieruchomościach, jak ta stopa zwrotu wygląda, prawda?
Tak, ten operator ma już kilka takich tego typu nieruchomości, obsługuje, więc, więc na podstawie tego przygotował obliczenia. Powiem więcej, coraz więcej się takich będzie sprzedawać. Widzę wśród deweloperów, że idą w tym kierunku, wiedząc, jakie będą problemy z uzyskaniem licencji turystycznej, wiedząc, że ludzie nie chcą się sami tym zajmować. Idziemy w tym kierunku, ułatwiamy sobie życie, no jak we wszystkim. A zapyta-, nie zapytałaś, powiedziałaś, że ty nie, bo ciebie nie stać na to. Bardzo możliwe, że przygotujemy takie rozwiązanie, że każdy będzie mógł kupić sobie udział w takiej nieruchomości, ale to jeszcze przed nami.
Dokładnie, to już tylko zajawiamy, co się będzie działo, ale to jeszcze więcej szczegółów zdradzimy. E, natomiast ciekawią mnie jeszcze te licencje turystyczne. Już o tym rozmawialiśmy w poprzednim odcinku, że to wbrew pozorom w dzisiejszych czasach nie jest taka prosta sprawa, tak? A tutaj w ogóle nam to zmartwienie totalnie odpada, bo to jest cały, y, budynek do użytku na wynajem.
Tak, jest to budynek, jak, coś jako apart hotel, można to tak nazwać, i on ma licencję, więc poszczególne nieruchomości tej licencji nie muszą mieć.
Mhm.
Działamy na podstawie licencji na cały budynek. Tak jak mówiłem ostatnio, przy rynku wtórnym uzyskanie licencji teraz graniczy z cudem. Przy rynku pierwotnym nie jest to trudne, można uzyskać, no ale trzeba za tym pochodzić albo to komuś zlecić, jest tylko na pięć lat, jest i, i też kosztuje, natomiast tutaj mamy wszystko w cenie.
I to też kosztuje, prawda? E, Dokładnie. No i tak jak wspominałeś już we wcześniejszym odcinku, do którego też serdecznie Was zapraszamy, tam robimy tour po takim, e, typowo hiszpańskim, e, mieszkaniu nieruchomości z rynku pierwotnego. Podlinkuję Wam oczywiście na dole. To tam też było, rozmawialiśmy o tym, że wspólnota możecie zablokować, że różne rzeczy właśnie mogą się wydarzyć. To tutaj mamy gwarant, że one się nie wydarzą i to zawsze przez te dziesięć lat przynajmniej będzie na wynajem. A co się dzieje po tych dziesięciu latach?
Przez dziesięć lat podpisujemy umowę z firmą, o której mówimy. Po dziesięciu latach zbiera się wspólnota i decyduje. Podpisujemy z nową firmą, szukamy nowej firmy, czy jest nam dobrze i podpisujemy dalej z tą. Nie ma możliwości niepodpisania, czyli, czyli mamy kolejnego operatora, bo ta nieruchomość jest, że tak powiem, do końca świata przeznaczona na wynajem, a nie na własny użytek mieszkaniowy.
Mhm. Mhm, czyli stricte mamy tutaj, e, wynajem. I z tego, co przed chwilą się dowiedzieliśmy, e, od, e, agentki, no to tutaj po dziesięciu latach to mamy praktycznie dwukrotny mniej więcej zwrot tej inwestycji, półtorejkrotny, tak?
No, te stopy zwrotu szacowane są naprawdę bardzo ładne.
Ja przeanalizujemy jeszcze, zobaczymy, natomiast rzeczywiście tam ja widziałem no co najmniej zwrot kapitału po, po tych dziesięciu latach, no i jeszcze spory zarobek, no nie licząc tego, że jeszcze prognozujemy wzrost wartości tej nieruchomości, bo pamiętajcie, nieruchomość jest nasza i możemy ją zawsze odsprzedać.
Jesteśmy w takiej przepięknej, powiedziałabym nawet, lokalizacji, ponieważ przed nami ten widok na La Mangę, która jest tutaj taką perełką regionu, jednym z najbardziej charakterystycznych miejsc. Chociaż tak naprawdę mamy i blisko do Kartageny tutaj, e, i do Alicante, i do Murcji. Jest tu co robić, dokładnie.
Wszędzie blisko.
E, ale już wracając też do samej, e, inwestycji, no to mamy tutaj trzypokojową, trzysypialniową, e, trzysypialniowe mieszkanie.
Trzysypialniową, tak. W tej chwili dostępne są na sprzedaż tylko apartamenty z trzema sypialniami, dwiema łazienkami, z dużymi tarasami, wiadomo, kuchnia, salon oczywiście. Wszystko umeblowane, wszystko w cenie, z de-, tak jak mówiłem, z dekoracjami, z pościelami, z talerzami, wszystko, wszystko, nic nie musicie dokupować. W drugim etapie tej inwestycji będą dostępne też mniejsze apartamenty z dwiema sypialniami, dwiema łazienkami, czyli będą, mam nadzieję, trochę droższe, aczkolwiek, no, jak wiesz, ceny idą w górę, więc zobaczymy, kiedy będą, tak, tro-, trochę tańsze, trochę tańsze, <laughs> masz rację.
Trochę tańsze. Trochę tańsze, no właśnie.
Miejmy nadzieję, że nie będą droższe. Natomiast, tak jak widziałeś, jak podziwialiśmy ten widok na La Mangę z tarasu, to z tarasu widać tutaj supermarkety, widać restauracje, więc jesteśmy w super miejscu, bo jest blisko do morza, yy, a jednocześnie w takim centrum, gdzie jest blisko do restauracji, do sklepów, co jest bardzo cenione przez ludzi, którzy przyje-, przyjeżdżają, żeby wynajmować.
No właśnie, e, to raz wynajmować, bo jest wszystko walking distance, tak naprawdę nie musisz mieć samochodu, ale też ty masz sporo tych klientów i oni ostatnio, mam wrażenie, bardzo lubią tę okolicę tutaj, bardziej nie bliżej Alicante, tylko bliżej Murcji. To chyba wynika też właśnie z tych, e, licencji turystycznych, prawda?
Zgadza się, ponieważ my już jesteśmy w okręgu Murcja i te licencje turystyczne w okręgu Murcja są przyznawane bardziej liberalnie. To, no, jest to komunidad, który jest bardziej liberalny niż Walencja. To po pierwsze, po drugie ceny jeszcze tutaj są trochę niższe niż na Costa del Sol czy na Costa Blanca, bo to się nazywa Costa Calida.
Mhm.
Ceny tutaj idą w górę, bo one dorównają do tamtych, bo nie ma powodu, żeby były niższe, ale warto wykorzystać okazję i kupić jeszcze, póki są tanie.
E, I jeszcze co chciałam powiedzieć, już teraz abstrahując od okolicy, a wracając znowu do obiektu, oczywiście mamy też basen, no bo wiadomo, że jak mamy tutaj, e, e, inwestycje pod wynajem, to basen też, e, jest jak najbardziej, tak? Czyli wszystkie udogodnienia, czyli tak naprawdę my jesteśmy tutaj szczęśliwymi posiadaczami zarabiającego mieszkania, podsumowując, do którego nie musimy dokładać nic, kupować nic. E, mamy wszystko, mamy plażę, mamy basen, mamy umeblowane mieszkanie i mamy zysk.
No i sami też możemy korzystać, bo jest to typowo inwestycyjne, natomiast te cztery miesiące to wcale nie jest mało.
Ja bym powiedziała, że to jest dużo, że mało kto, ale właśnie, że mało kto ma tyle mm, urlopu, ale możemy to wynająć, y, czy, y, przeznaczyć dla swoich bliskich rodziny, prawda?
Tak jest. Tak, ale, ale na ferie, na święta można śmiało tutaj przylecieć, są fajne imprezy.
Dokładnie. Dokładnie. Albo po prostu zrzec się części z tych czterech miesięcy i, e, zarobić.
Więcej. Także jeżeli jesteście zainteresowani szczegółami, no to oczywiście odsyłamy Was znowu do Grzegorza. On udzieli absolutnie wszystkich szczegółów, a najchętniej to jeszcze Was tutaj oprowadzi na żywo, prawda? No tak, pokażę.
Pokażę, pokażę. Bardzo ładne miejsce. Warto zobaczyć.
I odsyłamy też z tego miejsca do tych szczególnie trzech pierwszych naszych filmów, też one będą podlinkowane na dole, bo tam wszystko po kolei opowiadamy, co i jak, jak wygląda zakup nieruchomości w Hiszpanii, no bo tutaj kupujemy ją tak jak standardową nieruchomość.
Zakup, zakup się nie różni niczym.
Dokładnie, więc tam przejdziecie krok po kroku i kredytowanie tam jest, i formalności, i prawnicy, i notariusze, wszystko, wszystko. Także serdecznie Was zachęcamy do tamtych odcinków, no i oczywiście do e, kontaktu z Grzegorzem. Tak jest.
Zapraszam.
Zapraszamy i bardzo dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękujemy.